Zofia Karpińska-Pawlik, Rajskie ogrody. Gdzie są ogrody wiecznej młodości? Tęsknoto moja, czy za świetlnym tunelem was szukać? Czy na końcu tęczy? Tam alejami kroczą dziewice, jak lilie i pachnące tuberozy. W zwiewnych szatach z muślinu przemierzają kwieciste przestrzenie, jak barwne motyle, jak klejnoty nieziemskiego pejzażu. W świetlanej pozłocie, zawieszone między niebem a ziemią, nieśmiertelne, anielskie oblicza przeglądają w źródlanej wodzie, czystej jak kryształ, jak w zwierciadle, z narcyzową próżnością świadome swego piękna. Powiedzcie mi, Madonny, kto wygładził wasze ciała, że stały się rówieśnikami duszy?